Witam was w trzeciej części Zagrajmy w Stalker Cień Czarnobyla. W dzisiejszym odcinku udamy się do niejakiego Siergieja, jak już mówiłem na końcu tamtego odcinka poprzedniego. No, najpierw zobaczymy w naszym PDA, gdzie musimy iść. A no tam, mieliśmy przejść przez nasyp kolejowy, więc tam się udamy, ale nie będę nagrywał, spotkamy się tu tuż obok, pod nasypem. Jest to miejsce, gdzie pokazywałem na mojej prezentacji, czy jak wy to ujmujecie, tam gdzie mnie takie mutanty goniły jakby coś, to jest właśnie to miejsce, gdzie kończyłem tą prezentację. No to dobra, no to biegnę tam. Dobra, dotarłem do nasypu kolejowego, teraz jakoś trzeba będzie przejść przez to. Tylko jak tego nie wiem. Jeszcze mnie pieski zaraz będą gonić. W najgorszym wypadku. O, już się jeden w anomalię nawet wpierdzielił. <laughs> Głupi psiak. Jak tędy przejść w ogóle? Gdzie to są śruby? Jest śruba. Niby trzeba rzucać śruby tak, aby anomalie zniknęły. Tylko jak? Tam. Przed chwilą jeszcze przeczytałem w PDA tego właśnie stalkera Paszy Ostrego, że anomalie tutaj występujące pod tym nasypem kolejowym całym występują regularnie, więc można je jakoś przejść. Czyli więc trzeba rzucić i szybko przebiec. Dobra, to biegniemy. O cholera! O, niech to szlak. Trzeba się ukryć gdzieś tutaj. Może to pomoże. Ech. Nie, trzeba trochę się podleczyć. Tyle to dało, że nic. Dobra, wystarczy. Wiecie co? Zapiszę grę, bo zaraz zginę, to nie będzie fajnie. Dobra, jestem z powrotem. Gdzie ta anomalia? Cholera. Jest. Daleko jeszcze do wyjścia jest. A, już prawie przy samym wyjściu jest, ale... Jak to cholera rzucić? Zaraz do mnie ta anomalia dojdzie, wtedy w najgorszym wypadku zginę. <laughs> Albo i w najlepszym. O cholera.
Rzucaj to. Naznaczony. Szybciej. No. Hu, hu, hu.
Naznaczony, co do Striełoka. Stalker zwany Lisem wrócił z wypadu. Chyba miał kłopoty i potrzebuje pomocy. Przywlókł ze sobą jakieś stworzenia. Mówi, że długo nie wytrzyma. Możliwe, że wie coś o Striełoku. Oto jego współrzędne. Musisz się z nim zobaczyć.
No. Jakoś nam się udało przetrwać to przejście przez ten nasyp kolejowy. Teraz musimy iść dalej do... Poczekajcie. Tylko sprawdzę. Do Sergieja czy nie? A, ranny Lis. Myślę, że on ma na imię Siergiej. Już mi się porąbało trochę. Najwyraźniej Siergiej w innej misji występuje. No, daleko jest? Nie, raczej blisko, to można szybko przejść. Z tego co pamiętam, to tutaj było parę bandytów, z którymi tak się szybko rozprawimy, więc nie ma żadnego problemu. Tutaj są wojskowi, którzy zaczną mnie ostrzeliwać, bo przeszedłem przez ten nasyp. Jeżeli bym przeszedł tamtą stroną, to by mnie nie atakowali w ogóle. Nie, raczej... A może się zbliżyć do nich? Tak to może jakąś broń, albo od nich znajdę, jak ich zestrzelę. Dobra, zapiszę grę i możemy ich atakować. Jak widzicie, jestem z powrotem. No, trochę się rozpadało. No, ale mam nadzieję, że tam nie przeszkodzi. W niczym. Jakby tu do nich podejść? A z tym, co ja powiedziałem, że nie będą mnie atakować, gdy tylko o nich przejdę, to mi się trochę pomyliło, bo właśnie mnie atakują w czystym niebie drugiej części Stalkera. W tym atakują zawsze, <laughs> więc mi się trochę pomyliło. Przepraszam za to, ale nic nie szkodzi.
Na co tam czekasz? Jak chcesz przyjść, to chodź, sobie pogadamy. Jak nie, to lepiej zjeżdżaj, zanim się
Gada, żebym do niego podszedł, ale chyba wolę nie. Dobra, rozwalę go. Da się w ogóle? Co on niezniszczalny jest? O cholera, żebym trochę za słabo się zakamuflował tutaj. Więc tutaj jest dosyć sporo tych wojskowych. Chyba go trafiłem. Chyba. No strzelaj w niego. Naznaczony.
O cholera. Tego się nie spodziewałem raczej. Niech to szlag. Łeb mają odsunięty, więc najlepiej trzeba w łeb celować. Właśnie tak jak teraz to zrobiłem. Jeszcze tak dalej to się bandaże mi skończą. I wtedy nie będzie za dobrze. Jakby jakieś mutanty tu podeszły, najlepiej by ich rozwaliły, ja bym sobie wziął cały ekwipunek, bo jedynie o to mi chodzi, żeby wziąć cały ekwipunek. A niestety żadnych mutantów nie ma. Mało mam bandaży i apteczek, nie chcę marnować ich. Do jasnej cholery. Gdzie w co oni strzelają? A chyba tam stalkerzy są jacyś moi. Jasne, ta. Jest jakiś stalker. Jego też atakują. No to wyszło mi przynajmniej na dobre, bo zajęli się nim, a nie mną. Widać wolą zginąć, niż mnie zabić. Dobra, trafiłem go. Nie żyje. Jeszcze z dwóch chłopa zostało. Gdzie on pobiegł? Żeby mi nie wyskoczył zaraz do cholery. Ty, żołnierz, gdzie jesteś? Jesteś. Aha, co to jest? A, już tylko jeden chłop został do zabicia. A, biorę tę broń sobie już przy okazji. No gdzie on uciekł? Żołnierzu, gdzie jesteś? Tutaj się patrzą, więc gdzieś się ukrył. No coś go nie ma. Dobra, nie będę go szukał. Chyba mi znienacka nie wyskoczy. Nie, nie ma chyba nikogo, bo nawet na liczniku nie pokazuje. Nic, a nic. Nic, a nic nie pokazuje. Amunicję trzeba pozbierać z tych zabitych żołnierzy, ale to przerwę nagrywanie, żeby nie nagrywać bez sensu zbierania. Jestem z powrotem. Co by tutaj na wieczór się trochę podleczyć. Zdobyłem właśnie już wszystko wyzbierane, zdobyłem także nowy pistolet Fort 15, który jest lepszy od tego naszego z tłumikiem. No to idziemy dalej do tego całego lisa. O, tu jeszcze jakiś trup jest. Dalej, szara kropka jest.
Pewnie jakaś anomalia go zabiła, znają życie. No, się tak śmieje, zaraz mnie zabije. <laughs> Tutaj w drugiej części Stalkera, czyli w czystym niebie jest baza Stalkerów. Teraz to jakaś tylko wiocha opuszczona, jest jakaś stara fabryka z traktorem. Anomalia, anomalia już. No i proszę państwa, dotarliśmy do Lisa, który woła nas o pomoc i chce, abyśmy dali mu apteczkę. Trzymaj apteczkę. Zaraz chyba pieski tu przylecą, więc nie pogadamy z nim. Dobra, już biegną. Teraz musimy udać się na wysypisko. Ale najpierw zabijemy te pchlarze. Oczywiście broń rozładowana, bo po co? Naładowana ma być. O Jezus. Żebym jego przez przypadek nie zabił, tylko...
No to mutantów mamy z głowy.
Już wszystkie? Niemożliwe. No bez jaj. O, dobra, 1500 rubli. I zaliczona misja jest. Czyli w takim razie... W takim razie najpierw zapiszę po pierwsze. No dobra, grę zapisałem, jestem z powrotem. No jeszcze trzeba zmienić broń, bo... Lag, dobra. Shotgun się na razie nie przyda nam w ogóle. Tak, dobra, wkładam tego AKM-a całego, czy co to jest? AKM? Jasne, AKM. Co to jest? Wpieprzają jakiegoś stalkera. Nie, nie będę podchodził, za dużo trochę tych piesków jest wokoło. A niech go jedzą, niech go jedzą. Lepiej to niż żeby mnie zaatakowali. Tutaj jest jakiś schowek. Już fioletowy znacznik na mapie jest. To jest chyba ten nasz samochód, który żeśmy wylądowali w tej trupiarce całej. Nawet zresztą podobnie jest. Mam jakieś leki przeciwpromienne? Niestety nie mam. No ale dobra. Pójdę tam. Będzie nam bardzo potrzebne zaopatrzenie z tej właśnie furgonety. Cholera, że mnie nie napromieniowało zbytnio. Aj. Uff, ciężki stan promieniowania. No, napiliśmy się wódki, nam przeszło.
Dobra, idziemy dalej na wysypisko. Trochę mu się we łbie pierdoli. Ale biec może nie wypieprzy się. Przynajmniej mam taką nadzieję. O, już widać wrogów. W co oni strzelają tam? A, to moi stalkerzy walczą z bandytami. A, już go zabili, dobra. Przynajmniej amunicji nie zmarnowałem. Pomogę wam. No. Może jakieś wyrazy wdzięczności byście mi dali. Za to? Jeden z moich zginął, a nie, żyje. Nie, ja ci nie dam apteczki. Chyba żeś zwariował. Siemano. Amunicję całą biorę. Jaranie, ta. Żyjesz, ale nie przeżyjesz. Bo ci nie dam apteczki i ci nie pomogę. Że mi tu jeszcze ktoś nie wyskoczył. Zmienię broń. Nie chcę mi się marnować w tej broni amunicji. Wezmę sobie Vipera 5. Oho, oho. Ale bandyci mają bardzo dużo amunicji do tej broni Vipera. O cholera, broń się zacięła. Nie. No, to było chamskie. Że mi się broń zacięła akurat w tym momencie. <laughs> Też lepszego momentu nie było naprawdę. Na zacięcie się broni. Jest tu coś jeszcze? Chyba nie. Jest, ale jeszcze jeden ziomek jakiś. Chodź tu. Gdzie jesteś? Ty chamie. Za dużo rzeczy dźwigam. Chyba przesadziłem trochę. Dobra, już mogę biec. To znaczy iść. Sprintem raczej nie pobiegnę. No to by było chyba na koniec tego odcinka. Więc na wysypisko pójdziemy w czwartym odcinku. Do zobaczenia wszystkim.